Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Jazda samochodem z psem, niezależnie od tego, czy jest to krótki wypad, czy długa podróż samochodem na plażę, zawsze jest wyjątkowa. Ale posiadanie czworonożnego towarzysza w samochodzie to nie tylko zabawa, o czym wie większość właścicieli zwierząt. Psia sierść nieuchronnie znajdzie się w całym wnętrzu pojazdu, a pod koniec podróży staniesz przed zadaniem wyczyszczenia całej psiej sierści z samochodu. Czasami dobre wytarcie nie wystarczy. Oto kilka najskuteczniejszych sposobów na pozbycie się puchu z dywaników i tapicerki. 8 sposobów na usunięcie psiej sierści z samochodu. Pocieraj włosy gumowymi rękawicami. Tak, dobrze przeczytałeś. Weź gumowe rękawiczki, upewnij się, że są suche, i potrzyj nimi dotknięte obszary. Ładunki elektrostatyczne pomogą namagnesować sierść na tapicerce. Jeśli sierści jest zbyt dużo, możesz spróbować spryskać ją odrobiną wody, aby włosy się zlepiły, co prowadzi nas do drugiego punktu na tej liście. Spryskaj wodą, napełnij butelkę z rozpylaczem wodą i spryskaj dotknięte obszary. Zwilży to włosy i sprawi, że się zlepią, jak wspomniano powyżej, dzięki czemu łatwiej będzie je usunąć z wyściółki. Znajdź wałki na rzepy. Wałki na rzepy nie są przeznaczone wyłącznie do włosów. Jeśli masz kilka w domu, mogą być również przydatnym narzędziem do czyszczenia włosów z samochodu. Wszystko, co musisz zrobić, to ostrożnie pocierać lub toczyć je po dotkniętym obszarze, upewniając się, że idziesz w jednym kierunku. Te zszywki do stylizacji zostały zaprojektowane tak, aby przylegać do ludzkich włosów, więc powinny działać tak samo w przypadku sierści psa. Użyj płynu do płukania tkanin. Wymieszaj niewielką ilość płynu do zmiękczania tkanin z wodą w butelce z rozpylaczem. Pomoże to, ponieważ składniki stosowane w płynach do zmiękczania tkanin mogą skutecznie rozluźnić wszelkie włosy przyklejone do tkanin. Kolejna zaleta stosowania tej metody: jeśli twój płyn do płukania tkanin ładnie pachnie, a zwykle tak jest, to twój samochód będzie pachniał świetnie i miejmy nadzieję, że pomoże ukryć wszechobecny zapach psa. Trzymaj w samochodzie wałek do usuwania kłaczków. Wałki do usuwania kłaczków przyciągają włosy i inne cząsteczki, więc zawsze dobrze jest trzymać jeden w schowku na rękawiczki, aby szybko posprzątać wnętrze lub nawet ubrania, ponieważ jako właściciel zwierzęcia prawdopodobnie zawsze masz trochę psiej sierści przyklejonej do ciebie przez cały czas. Wystarczy przetoczyć ją wzdłuż danego obszaru, aby zebrać całą luźną psią sierść i inne niechciane zanieczyszczenia. Użyj taśmy klejącej. Taśma może być również przydatnym przedmiotem w samochodzie, Z tego samego powodu, dla którego zalecamy wałek do kłaczków. Weź trochę taśmy i owiń ją wokół dłoni lepką stroną skierowaną na zewnątrz. Poklep lub przetrzyj taśmą dotknięte obszary, aby zebrać włosy. Kup przenośny odkurzacz. Odkurzacze zwykle mają przystawkę specjalnie zaprojektowaną do usuwania sierści zwierząt domowych. Przenośne odkurzacze zasilane bateryjnie są zwykle dość przystępne cenowo, więc możesz kupić taki specjalnie do swojego pojazdu, aby utrzymać wnętrze w czystości przez cały czas. Spróbuj użyć balonów. Ludzie zwykle nie mają balonów leżących w domu, ale jeśli szukasz zabawnego sposobu na czyszczenie samochodu z dziećmi, może to być dobra opcja. Nadmuchaj je, potrzyj nimi tapicerkę lub dywaniki i zamień żmudny obowiązek w dobrą zabawę. Regularnie szczotkuj psa, aby usunąć nadmiar sierści, którą mógłby wrzucić do samochodu. Jak zminimalizować nadmierne linienie? Oczywiście, brak konieczności sprzątania całej tej sierści jest zawsze lepszy, prawda? Oszczędzaj czas i energię, minimalizując wydalanie psa, aby całkowicie uniknąć sprzątania. Regularne szczotkowanie. Dobre szczotkowanie usuwa nadmiar sierści, co może pomóc zmniejszyć ilość sierści, którą pies zrzuca w samochodzie. Kup specjalne pokrowce na siedzenia samochodowe dla zwierząt. Inwestycja w pokrowce na siedzenia jest zawsze świetnym pomysłem dla każdego właściciela psa, ułatwi to życie, ponieważ wszystkie włosy, a może nawet brud z łap, nie trafią na tapicerkę. Uprząż dla psa. Używanie szelek zapewni psu bezpieczeństwo i sprawi, że sierść będzie skoncentrowana w jednym miejscu. Przyspieszy to czyszczenie.